Siema.
No, siema.
Siema.
No tak, siema.
Siema, siema.
Siema. I co, i tyle?
Normalnie.
Dobra, bierz i ty. Idziemy się bić. Ile to jest ten skrzynek?
Nie wiem, chyba... Aj.
Ja mam gacie diaksowe. Ja pieprzę.
O, a ja mam enderperłę.
Kur, ja się boję, że ja spadnę.
Nie no, ja tutaj kiedyś koksiłem. Są na jeszcze...
No, ja jestem głupol.
Są jeszcze na prywatnym te...
Ej, ciemność jest! Ej, wiesz co się stało?
Spadłaś.
<laughs> Tak.
Dobra.
No właśnie tak.
Pomszczę cię. Do którego mam iść?
No, obok. Dokładnie obok.
On, przecież on jest wykokszony.
No, wiesz dlaczego? Bo mnie zabił.
No, no to w sumie wyjaśnia wiele.
Tak? Zabił mnie? Nie wiem. Nie, nie ten mnie chyba zabił. Nie wiem, kto mnie zabił.
Ten.
Ten?
Ta. Dobra, idę na środek. Sobie pod skrzynki pozbieram.
To on jest dziesięć razy lepszy ode mnie.
O kurde, ale bym spadł.
Nie, wiesz co, to się nie liczy. Bo on mnie ograł.
No to był lag serwera na pewno.
No, dosa jakiegoś dostałam.
Na pewno, no.
Ja pierdziu. Nie, ale ja w szoku byłam. Mówię ci.
Chłop może w szoku był.
Bo się nagle ciemność taka zrobiła, nie? I ja nagle spadam. Mówię ci.
Nie wiedziałeś, co się działo.
Ta. Ty, bo tu jeszcze ten, na górze jest jakaś skrzynka, ja jej nie wzięłam wtedy. To pewnie dlatego dedłam.
No zdecydowanie.
Nie wzięłam tej skrzynki, po prostu wiesz, byłam w tyle. Albo po prostu jestem głupia i, i dedło mi się.
Mi się wydaje, że to był misklik.
Dosa miałam. Musisz to wygrać. Wiesz?
No muszę.
No musisz.
Nawet nie myślę, że będzie inaczej. Tylko nie mam miecza dobrego.
Kurde, a tu można mieć sojusze, czy nie?
W teorii nie można. I ktoś powiedział, że my mamy?
Nie? No nie, przecież ja dedłam od razu od buta, tak?
Kurde, muszę się w ogóle nauczyć grać tego w Minecrafta. Tak Lepiej. Bo gram jak debil.
Mogę się nauczyć koksić jak ja.
No trzeba, trzeba się nauczyć właśnie.
Lata praktyk na tym.
Ktoś musi mnie nauczyć, bo mnie nigdzie do gildii nie wezmą.
Wezmą cię.
Nie wezmą mnie.
Założysz hołry, reaktywację.
<laughs> Jasne. Nie no, nie wezmą mnie nigdzie. Ja muszę, wiesz, być takim kozakiem totalnym.
No tak, to prawda.
No i wtedy wszędzie się dostaje.
Dobra, jestem wykokszony.
Ta? Co ty robiłaś? I utknęłam. Jasny gwincio, tu nawet nie mogę oglądać nic.
A co ty mnie obserwujesz?
No, tylko stanęłam w miejscu i... I tak.
Jestem na środku, tutaj na drzewie.
No widzę, widzę. Idzie do ciebie typol.
Gdzie?
Z tyłu.
Tu?
No z W. Chyba.
Dobra, niech idzie.
Nie wiem, ty mi kierunki każesz ten mówić.
O, widzę. Ale
O, mogę się ruszać.
już nie takich się ogrywało.
Musisz mu na łeb wskoczyć.
No, spokojnie.
Na łeb mu musisz wskoczyć.
Znaczy nie wiem, czy tutaj nie...
Mówię ci, musisz...
A zabiera to obrażenia?
No zabiera. A co robi, no? Nie zadaje obrażeń.
Dobrze. Wygraliśmy pierwszą arenkę. Widzimy się za chwilę na następnej.
Super, super. Dobra, uspokój się.
Dobra, jestem na kolejnej arence. Ale jestem spokojny, o czym ty mówisz?
Uspokój się. Boże, ja nawet itemów nie potrafię szybko.
Co?
Lawę sobie wylałam pod nogi. Chciałam skrzynkę otworzyć.
Może ci zimno było?
To nie ta. I tu są tylko dwie skrzynki, czy ile?
No, ja bacona nawet dostałem.
No powiedz mi, kurczę, dwie czy ile jest?
No ja, ja dwie widzę.
Dobra.
Nie no, chyba nie ma innej. Chyba że jest jakaś na tym.
Ja nie wiem, co ja mam tutaj robić, naprawdę, ja nie wiem.
No koksić jak ja.
No, ja nie umiem grać. Ale nie wiem, tutaj ludzie jacyś łatwiejsi się wydają, nawet jak dodam na nich. Wiesz?
Dobra, pierwszego już tutaj zabiliśmy. Znaczy ja zabiłem.
No ja zabiłam, co ty? Wszystko to moja zasługa.
Dzięki, dzięki za pomoc.
Spoko, nie ma problemu.
Mam nadzieję, że...
Zawsze możesz na mnie liczyć.
Dzięki, dzięki.
O, zabiłam typa.
O kurde.
Kurczę, ja to dobra jestem.
<laughs> Tak.
No mówię ci.
Nie.
Kurde, biegnie do mnie typol.
Co on sobie myśli?
O, zabiłam go, jasny gwint.
Dobra. Zenchantuję sobie.
Rzucają się do mnie i dodają. Mimo że jestem do cipy, czaisz to?
Nie wiem, może nie.
Jakieś gacie muszę sobie lepsze znaleźć. Tu się skrzynki odnawiają, czy nie?
Szczerze nie mam pojęcia.
Dobra, masz ten stół?
Stół z połamywanymi nogami?
Yy, nie, stół do enchantu.
Ta.
Bo potrzebuję.
O kurde.
Co? Co? Ty, sojusz mają. Banuj ich. Banuj ich, bo mają sojusz, kur.
Dobra.
O, zabiłam ich.
Kolejny zabity.
Kurde, mówię ci, to jacyś prości oni są.
No easy.
Nawet nie umiem grać, a zabijam jakoś.
No ja mam już na jednego hita, nie wiem jak ty.
Wiesz? Ja też. Niesamowite.
Dobra, kolejny gościu i będziemy się klepać.
No głupi jesteś.
No jak? No trzy osoby się zostały.
Głupi jesteś. Wszystkich ja zabijam, to ja mam to wygrać.
No zobaczymy.
Ile zabiłam? Z dwudziestu.
Nie bym tego taki... Z ilu?
Dwudziestu.
To tyle było?
No i kolejnego <laughs> zabiłam.
No to dobra, to teraz się lejemy. Chodź na środek.
No głupi jesteś! Sam sobie idź na środek.
No to co robimy?
Masz mi dać stół, bo ja muszę sobie wszystko zenchantować.
Tak, i zabijesz mnie jeszcze może.
Jeszcze... <laughs> No tak.
Dobra. Stół leży tam dalej, na innej wyspie.
No co na innej wyspie?
Dobra, też się zenchantuję.
No nie, ogarnij się.
No co ty myślisz?
Uspokój się. No a ma być fair, a nie? Dostałeś stół i co? Myślisz, że jesteś lepszy, tak?
Szczerze, myślę, że tak.
Co?
Myślę, że ty jesteś lepsza. No, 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 tak.
No tak, jestem.
Ej, a ile masz tego, jak to się nazywa? Jak, e, butelek z ekspem?
dwanaście.
Staków?
Nie. O, już mam czterdzieści sześć, mogę ci dać.
Kurde, Felek, no możesz.
O, widzę cię.
Poproszę.
Dobra, dobra, chodź, chodź.
Zostaw mnie, zostaw mnie.
No przecież nic nie zrobię, chodź, to ci pokażę, gdzie jest enchant.
Nie, zostaw mnie. Idź stąd, bo ty mnie zabijesz, oszusta mnie zrobi.
To nie te czasy.
No jak nie te czasy?
Nie te czasy, jak oszusty nagrywałem. No to nie wiem, chcesz ten enchant, czy mam go wyrzucić?
Nie chcę. Możesz sobie go wyrzucić. Nie chcę, nie chcę z siebie, bo mnie zabijesz.
Dobra, dobra.
Nie no, w sumie zostaw. Możesz postawić i sobie iść na drugą stronę wyspy.
Dobra, czyli mamy cię zabić. Okej, dobra, dobra.
No nie masz mnie zabić, tylko mnie zostawisz w spokoju.
No nie jest dwóch graczy. Muszę, nie mam wyboru.
Jakiego masz seta?
Mm, skórzanego.
Diamentowego? Nie liczy się skórzany.
Skórzanego. Tak, tak. No skórzany mam cały, no co ty myślisz?
Ja pier... Ilu zabiłeś?
<laughs> Nie wiem, a gdzie się to pokazuje?
Nie wiem. Skąd mogę wiedzieć? Nie, ja nie wytrzymam. Gdzie dostałeś tego enchanta?
Nie bij. No tam na wyspie jest.
Jak na wyspie? Gdzie?
Ale nie wiem, czy nie zdążę cię zabić przed.
No jak to zabić? A gdzie jesteś?
No jak gdzie?
No gdzie?
Co za pytanie? Jak gdzie no?
Gdzie jesteś? No gdzie kurde jesteś?
No tam, gdzie powinienem. Jakie to jest uczucie się co chwilę odwracać?
Kurde, powiedz gdzie. Super. A co?
A nic, tak się pytam. Ja muszę też uważać, bo zaraz mnie z zaskoczenia weźmiesz.
Kurde, tam jesteś, z łopatą.
Dobra, klepiemy się.
Zostaw mnie.
I idę.
Nie, zostaw mnie. Nie, bo ty masz lepszego seta, uspokój się.
Lejemy się.
Uspokój się. Masz lawę.
O nie! Nie ma teraz. Nie ma to tamto teraz.
Kurde, uspokój się. Uspokój się, co ty robisz, no? Zostaw mnie. Nie, nie wytrzymiem, no nie wytrzymiem.
<laughs>
No zostaw mnie. No idź stąd.
O Boże.
Zostaw, <laughs> no zostaw. Bo ty nic H P nie tracisz pewnie, jak ja cię strzelam, a ja tracę z dwadzieścia. No kurde, co jak dzieci będziemy tak się strzelać?
A mamy wybór?
Chodź tu, a nie.
No dobra, wbijam.
<laughs> Chodź tu.
No to nie wiem, może...
No chodź.
No dobra.
<laughs> No co dobra, no co dobra, chodź tu, a nie.
Dobra, to jest broń. Kurde! Dobra.
Bo to nie ma tak, że ty masz mnie gnębić, tylko uspokój się, okej?
Kolejna arena. Tam, tam. Jestem bardzo spokojny, nie?
Co kolejna arena, co witam? Co ty gadasz?
No jestem kulturalny, nie to co tutaj druga osoba na tym kanale.
Uspokój się. Tyle żelaza dostałam, że ja pierdziu.
No, zabili mnie.
No co cię zabili?
No tepnął się do mnie i mnie zabił. Dobra, obserwujemy losy Yumeko.
Ja grać nie umiem, nie ma co obserwować. Nie ma co, nie ma co.
Jak to nie ma?
No nie ma co, nie ma co.
Zara pewnie padniesz.
Pewnie da.
Bo król tej gry jest tylko jeden.
Hmm, co ty gadasz? Mówisz o tym ziomku obok, czy co?
Nie, mówię o tej osobie, która zdedała kilka ten... kilkanaście sekund temu.
Jakby była taka dobra, to by nie zdedała.
Y, miałem dosa. <clears throat>
Tak?
No. Ty mia miałaś dosa i jakoś nic nie mówiłem. Uważaj, spycha cię.
No widzę, kurde.
Oni mają soja, o! Dobra, confident mode on.
Banuj ich, banuj ich.
Dobra, już, już niki spisujemy. Kacper, podłoga P S S i... Uwaga, uwaga. Dodo Floro sześćdziesiąt dziewięć. Jeżeli ogląda to administracja Jaś M C, proszę o zbanowanie ich permanentnie.
<laughs> Matko Boska, strzelają do mnie z karabinu.
On skoczy zaraz do ciebie.
O, gumsko.
Dawaj, dawaj. O, dobra. Dobra, dobra, dawaj. No, gituwa.
Gdzie tam ten, co on tepnął się gdzieś?
Na kolejnej. Na kolejnej, na kolejnej wyspie. I on się tepa na jeszcze dwie wyspy, da, dwie wyspy dalej jest.
Matko boska. Co oni robią? Niech się uspokoją. Nie wiem, ja słaba jestem w to.
Uspokoją?
Tak, niech się uspokoją.
To nie są przewlewki.
To nie są przewlewki. To jest poważna gra. Ja nie wiem, co ja mam tutaj robić, naprawdę. Ja się boję w ogóle ten most robić, bo oni mnie mogą zepchnąć sobie tak.
Nie, ja tutaj będę monitorować.
I na środku jest ten. Na środku jest ten, jak to się nazywa, ten enchant.
On ma ten. On ma łuk, więc uważaj. Ja kontro...
Strzela do mnie?
Nie, jeszcze. Strzela, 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 strzela.
<laughs> Ja! No nie!
Ale przynajmniej się uczysz latać dzięki niemu. Popatrz na plusy.
No, super. <laughs> Super.
Ty, ktoś się ciebie pyta, czy masz live'a.
Kto?
No zobacz czat.
Nie mogę pisać. To nowy kąt, jakaś ochrona.
No.
To nie jest do mnie pytanie, gdzie?
A do kogo?
Nie no, co ty do mnie, oczywiście.
No to najlepszy kanał w polskim internecie. Yy, Yuuki i VendeN.
Dobra, już mi się nie chce nagrywać.
No mi też. Elo.